Okrzyki radości, oklaski i trąbiące klaksony aut. Tak jedenastego listopada witano ukraińskich żołnierzy na ulicach Chersonia. Na wielu budynkach pojawiły się ukraińskie flagi. Błękitno-żółty baner rozciągnięto też przy gmachu chersońskiej administracji obwodowej.
Дякую всім, що ви.
Dziękuję wam za cierpliwość i wytrzymałość. Długo do was szliśmy. Nie byłoby to możliwe bez waszej pomocy, wsparcia i wiary w nasze wojsko i w Ukrainę.
Ukraińskie wojsko cały czas umacnia pozycje wokół miasta, a w Chersoniu sprawdzane są domy i ulice. Trwa poszukiwanie min pułapek i ukrywających się Rosjan. Dlatego władze miasta i obwodu chersońskiego apelują, aby jeszcze nie wracać do swoich domów.
Зараз тут надто небезпечно.
Na razie jest zbyt niebezpiecznie, istnieje duże prawdopodobieństwo ostrzałów. Teren musi zostać też sprawdzony przez ekspertów od materiałów wybuchowych. Orkowie, zanim uciekli, zaminowali tu wszystko. Dlatego bądźcie ostrożni.
Wycofując się, Rosjanie wysadzili most Antonowski, ważną przeprawę łączącą brzegi Dniepru. W sumie co najmniej siedem mostów zostało zniszczonych w obwodzie chersońskim po tym, jak władze rosyjskie ogłosiły całkowity odwrót swoich wojsk z regionu. Ukraińskie wojsko odzyskuje coraz więcej okupowanych terenów. Jest to możliwe dzięki pomocy płynącej z całego świata. Od początku rosyjskiej agresji napadniętego sąsiada bardzo mocno wspiera Polska i właśnie za to wsparcie wojskowe i humanitarne w dniu Święta Niepodległości Polski podziękował prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. W stu czterech słowach po polsku złożył życzenia Polakom.
Wasi ludzie, nasze sojusznicy. Wasz kraj, nasza siostra. Wasza przyjaźń na zawsze. Nasza przyjaźń na zawsze. Nasza miłość na zawsze. Razem będziemy zwycięzcami. Z Dniem Niepodległości, Polsko! Z Dniem Niepodległości, droga!
Kolejnym przykładem umacniania wzajemnych stosunków jest ostatnia decyzja ukraińskich władz. To zgoda na rozpoczęcie prac poszukiwawczych mogił Polaków zamordowanych przez U P A w miejscowości Puźniki na Podolu w dawnym województwie tarnopolskim.
No jest to bardzo optymistyczny sygnał dla nas, że taka zgoda pojawiła się. To spotkało się z odzewem, bardzo pozytywnym odzewem osób związanych z tym tematem rodzinnie. Mamy, dostaliśmy dość dużą ilość maili i telefonów od potomków Polaków, którzy mieszkali w tej miejscowości, którzy mają krewnych zamordowanych.
Zakaz poszukiwań i ekshumacji szczątków polskich ofiar wojen i konfliktów na terytorium Ukrainy obowiązywał od wiosny dwa tysiące siedemnastego roku.